Raz, dwa, trzy, cztery. Witam wszystkich, a to jest zestaw zdrapek na dzisiejszy film, jaki przygotowałem, widzowie, i na pewno będziemy drapać wielką krzyżówkę i do tego te oto zdrapencje po pięć złotych. Ja myślę, żeby czas zacząć, nie ma co soboty tutaj naciągać na czas. Widzowie, to co? Siadamy, drapiemy. Zapraszam na film. A na stole widzimy, widzowie, pierwszą zdrapeczkę. Oczywiście ja już biorę zdrapak do ręki. I jak tradycja mówi, zaczynamy zaglądać w zdrapki, co można w nich wygrać. I mamy oto takie symbole. Winogrono, ananas. Oczywiście ja tylko przypomnę, że tu musimy diament i konieczynkę wydrapać. Jest dzwon. Następnie jest pierścień. Mamy monety, mamy koronę, worek, serce i na końcu było złoto, czyli ta zdrapeczka na pewno sobie odpuściła. Widzowie, proszę bardzo. Ja zorganizowałem od razu drugą zdrapeczkę, a w niej mamy następujące wygrywające liczby. I właśnie tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje. czternaście, jak i na końcu siedem, widzowie, a po kolei. Następnie w wygrywających liczbach twoich mamy osiemnaście. Jest jeden liczba. Uwaga, do tego mamy liczbę dwadzieścia dwa i jak i liczbę dwadzieścia trzy. Jest liczba dziewięć, niestety jest liczba osiem, tym razem było blisko. dwanaście liczba się pokazała. dwadzieścia osiem również blisko. trzynaście również było blisko i liczba dwadzieścia sześć. Dziękujemy zdrapeczce. A następną zdrapką, jaką będziemy wydrapywać, jest to właśnie duży lotek i proszę bardzo, u góry to są wygrywające liczby. Jak i, uwaga, od lewej mamy piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, trzydzieści, Jakby te liczby nie z tej zdrapki były, chyba w ogóle nie było żadnej. sześć. Trochę za nisko. trzynaście jest. trzydzieści dziewięć nie ma. czterdzieści jeden jest. czterdzieści sześć też jest. I czterdzieści osiem też jest. Cztery liczby. Raz, dwa, trzynaście. A nie, trzy liczby, tak? Sześć nie ma. Jest trzynaście, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć i czterdzieści osiem. Cztery liczby. dwadzieścia złotych w tej zdrapce, widzowie. No i pięknie. Czyli druga gra dwadzieścia złotych. Kto by się spodziewał? Czyli ładnie się zaczęło. Sobota. Ja już dwie dychy zarobiłem, widzowie. Od rannych godzin. <laughs> I osiem, i dziewięć, trzynaście jest, szesnaście i dwie liczby były. cztery za nisko, dwanaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy i niestety. A piąta gra, uwaga, dycha. jedenaście jest, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, ach i czterdzieści cztery. No to co? Ostatnia szansa w tej zdrapce. trzy, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa. O, już tu za wysoko chyba. O, pociągło. Dobra, czyli jest T T i to jest dwadzieścia złotych. Tu legenda mówi cztery liczby, dwadzieścia złotych, czyli ta zdrapka na lewą stronę i mamy pierwsze dwie dychy zarobione, widzowie. A jeszcze tych zdrapeczek trochę zostało. I w tej zdrapce trzy identyczne symbole, widzowie. I sobota nabiera rumieńców. Uwaga, gra piąta, piłka, gra szósta, gwiazda, nie. I gra siódma, gwiazda, nie. Nawet nie zatrollowały zdrapki, czyli zdrapka. No nic, sprawdzamy dalej. A to jest ekstra pensja. Wygraj sto tysięcy od razu trzy tysiące co miesiąc przez trzysta lat. I to jest numer zdrapki dwadzieścia cztery. Ok. Czyli jedziemy. Na końcu mamy liczbę na pewno jedenaście. A zaczęło się, uwaga, groźnie, obok od liczby dziewięć, dwadzieścia jeden nie mamy.
Co dalej? sześć na pewno. Po szóstce symbol, po symbolu cztery. Dobra. Patrzymy dalej. dwadzieścia siedem. trzynaście nawet wyskoczyło. Widzowie. Chyba szok to będzie. trzydzieści trzy. dwadzieścia trzy również blisko. I ostatnie tutaj mrugnięcie zdrapki. siedem, było osiem. Dziękujemy. Widzowie. Elektryzujący. Coś tam, coś tam. A w bonusie ananas. Wygrywające liczby. dziewiętnaście. <laughs> A na film zaprasza Jac siedem siedem siedem. Życzymy udanego oglądania, jak i super wrażeń. Zapraszam. Do tego mamy trzydzieści pięć, sześć, widzowie. A na dole jeden. Również niebezpiecznie się zaczęło. Podwójnie niebezpiecznie. osiemnaście, dwadzieścia trzy, widzowie, dwadzieścia jeden i trzydzieści sześć, czyli trzy niebezpieczne liczby u góry. Ale na dole zaczęło się też niebezpiecznie. siedem, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia ileś tam sześć. Morze dolarów i w nim, uwaga, wygrywające liczby. Mamy następujące twoje liczby. Jest dwadzieścia pięć i jest na pewno u góry dwadzieścia pięć, widzowie. Czyli tu się coś zgrało. Do tego mamy dwadzieścia jeden, jeden, jedenaście i osiem. A niżej wyskoczyło dwadzieścia siedem, szesnaście, dziewiętnaście do tego, dwa i happy end. Nie, nie będzie, a liczba dwadzieścia pięć, całe pięć złotych i dwie literki C, czyli druga zdrapka z wygraną, widzowie. To jest fajnie, a w tej chwili na stół wlatuje zielona kasa i po tej zdrapce mamy następną dużą zdrapkę, wielką krzyżówkę. Widzowie, zapraszam, zostańcie dalej, drapiemy. I proszę bardzo, pierwsza liczba siedem, dwadzieścia trzy, dobra, sześć, Żeby było można składać z tych liczb te liczby. Zobaczcie, tu jest sześć, tu jest dwa, już mamy dwadzieścia trzy, tu jest zero, tu jest trzy, mamy trzy, tu jest siedem, tu jest dwa, czyli mamy cztery, trzy wygrane od razu. Do tego jest dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, jak i uwaga dwa, blisko, osiemnaście również blisko, trzydzieści, nie ma, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, jak i jeden i dwadzieścia osiem. Zdrapka full trolling. Widzowie, wielka krzyżówa z numerem, uwaga, siedem. Ale tu drapania. Oj, oj, oj. Dobra, nie ma co. Ja zaglądam literkę i mamy L. Widzowie, to co, za chwilę jestem. Będziemy wiedzieć więcej coś. Ok, widzowie, właśnie ja przed chwilą literkę D tutaj wydrapywałem. Oczywiście kilka tutaj słówek jest otwartych. Noe na przykład tu widzę. Czy tu jest w czerwonym polu? Chyba jeszcze nie. No i zostały dwie, ok, w bonusie również nie. I zostały dwie literki jeszcze, czyli mamy literkę U. I w tej chwili literka U. Widzimy, tu mamy jeden raz U. Jak i w tym miejscu mamy literkę U. Tu jest U. Literka U. Tu jest bush. Również U. Dobra, a co na to czerwone pole I? Literka U. Tu mamy literkę U. A brakuje cały czas. Ok. I U. W tym miejscu jest U. I tu widzimy U. Chyba nie ma więcej. A. Dobra, bonus sobie odpuścił. I po literce U. A jest A, czyli może być teraz ciekawie. Czyli tu u góry nie ma. Eski nie było. Czekajcie, to jakoś tak wytrę.
Czyli S-ki nie było. Nie widać S-ki, bo był sad. Zobaczymy tu. A, I, A, R. Nie, nie widzę R. Dobra. To jedziemy A. I tu jest A. Ale M-ki nie ma. Dobra. Tu widzimy A. Tu jest A. Topola jest za to. Mamy chyba drugie słowo tutaj, co nie? Dobra, patrzymy. Tu jest A, a S, czy było S K? Nie widzę S-ki. I tu jest A, K. Nie ma K. U, znaczy A. Dobra, tu jest A. Tu jest A. S K nie ma, R. Tu jest A. Tu jest A. R-ki nie ma. Y nie ma. Dobra. Tu jest A, T, I. I S-ki nie ma. Dobra. A, D, A. Armia. S nie ma. Gaz chyba jest czwarte. Widzowie. <clears throat> Jest gaz, Ada, Noe i tu gdzieś było takie długie. A to pola. Czyli cztery. A cztery to jeszcze nic nie daje. Armia, Bush, S, Erki. Erki. No dobra, wychodzi na to, że cztery, co nie? Patrzymy tu. I literka A. Mamy A, S-ki nie ma. Tu jest A. Czyli S-ki brakuje. Jest tutaj słówko, zobaczcie. Eugenia. Dobra, patrzymy dalej. Jest tu A. I tu jest drugie. Widzowie, trzy będzie trzecie. Felga. Felga Eugenia. Dobra.
I A. Tu jest A również. Tu jest A. Gra. Erki nie widzę. O, K. K, K, K. Czy jest K? Ale by się przydało, no. I tu jest A. Czyli dwie. Wychodzi na to, że dwie. I A, osa, nic nie daje. I A, I A, I M nie ma. Dobra, widzowie. Tak to wygląda. A kontrolnych mamy różne B M, czyli ta zdrapka na prawo. A to jest dzisiejsze wygrane zdrapki, czyli tu mamy, zobaczcie, pięć i tu jest dwadzieścia. Czyli tak to się skończyło, widzowie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Trochę się przez tą krzyżówkę przedłużyło, ale myślę, że to wszystko zrozumiecie. To co, widzowie, dziękuję za dzisiaj. Miłej soboty. Widzimy się w następnych filmach. Hej!